Nobody gets too much heaven no more. It's much harder.
Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. To jedna z największych zespołów wszechczasów, która zdobyła świat dzięki swoim niezapomnianym harmonijkom wokalnym i zaraźliwym melodiom. Od swoich pierwszych kroków na scenie pop i psychodelicznej w latach 60. do spektakularnego sukcesu w erze disco, udowodnili, że są wizjonerskimi artystami, którzy zawsze ewoluują i nadążają za trendami, nie tracąc przy tym swojej esencji, swojego oryginalnego i legendarnego brzmienia. Mówimy o legendarnym zespole Bee Gees. Witajcie z powrotem w kolejnym filmie na kanale. Barry Gibb, James Robin i Maurice Gibb urodzili się na wyspie Man jako bracia Leslie. W ich wczesnych latach rodzice przenieśli się do Manchesteru w Anglii, gdzie później urodził się ich młodszy brat Andy Gibb. Dom rodziny Gibbów zawsze był wypełniony muzyką. Wówczas powszechnym było, że artyści słuchają najnowszych hitów i nie było inaczej z Gibbami. Historia zespołu naprawdę zaczyna się w tym okresie, gdy 9-letni Barry usłyszał, jak James Robin i 6-letni Maurice idą do pobliskiego teatru, słuchają płyt i udają śpiew. Aż pewnego dnia przypadkowo złamali płytę, do której mieli udawać śpiewanie, i musieli zaśpiewać naprawdę. Nie można zaprzeczyć, że już w młodym wieku dostrzegał okazję. Rodzice chłopców mieli nadzieję na lepsze życie w Manchesterze, ale okolica wciąż przechodziła przez okres II wojny światowej, a rodzina miała problemy z opłacaniem rachunków i utrzymywaniem się. Zdecydowali się więc wyemigrować do Redcliffe w Australii w 1958 roku. Po przybyciu do tego nowego kraju rodzeństwo szybko zaczęło pokazywać swoje muzyczne talenty publiczności, występując w małych klubach, schroniskach i programach telewizyjnych. Pewien pan imieniem Bill Gates zasugerował nazwę Bee Gees, gdyż widział wiele BP w ich życiu, ich jak Barbara Gibb, ich matka Barry Gibb oraz sam Bill Gates. Oprócz tego, że mieli dobry dźwięk, w 1966 roku przyjęli zasugerowaną nazwę i oficjalnie stali się Bee Gees. Mimo że byli tylko dziećmi, spędzali większość czasu pracując jak dorośli, a przemysł muzyczny w Australii był wciąż nowy i nie wiedział, jak promować artystów. Niemniej jednak, Bee Gees zaczęli być dostrzegani i uznawani za fenomen, występując w programach telewizyjnych i wydając muzykę. Pierwszy singiel zespołu to Battle of the Blue and the Grey. Kontynuowali występy i doskonalenie swoich umiejętności muzycznych, zarówno tworząc oryginalne piosenki, jak i wykonując covery. Styl muzyczny zespołu był mieszanką rocka, popu, folku i country. Pierwszy znaczący sukces Bee Gees przyszedł w 1966 roku z wydaniem singla New Song.
Since I was born, I never tolerate.
który zajął drugie miejsce na australijskiej liście przebojów i zakończył ich początkową karierę w Australii. W tym samym roku rodzina Gibbów postanowiła wrócić do Zjednoczonego Królestwa w poszukiwaniu najlepszych możliwości na rozwój i internacjonalizację kariery zespołu. Celem Bee Gees razem z ich ojcem Hughiem było połączenie się z Brianem Epsteinem, menedżerem Beatlesów i właścicielem jednej z największych wytwórni produkcyjnych w tym czasie. Aż pewnego dnia wysłał pakunek do North End Music Stores Enterprises z nagraniem chłopaków. A tak jak wiele innych paczek od setek zespołów z tym samym marzeniem, zgłoszenie Hugha naturalnie trafiło na stos. Niemniej jednak nowo mianowany dyrektor wytwórni produkcyjnej, Australijczyk Robert Stigwood, postanowił zwrócić szczególną uwagę na paczkę i odsłuchać materiał zespołu. Robert obserwował chłopaków i zdał sobie sprawę, że mają ogromny potencjał i mogą odnieść sukces lepszy niż Beatlesi. Nie trwało długo, by Robert mocno zainwestował w Bee Gees. Miał tak wielką wiarę w zespół, że w 1967 roku pierwszy singiel grupy, New York Mining Disaster, 1931, znalazł się w pierwszej dwudziestce po obu stronach Atlantyku. Niektórzy mogą nie pamiętać, ale zespół nie zawsze składał się tylko z trzech braci. Przez pewien czas Bee Gees mieli dwóch dodatkowych członków. Colina Petersona na perkusji i Vince'a Malani na gitarze, to miało miejsce po podpisaniu kontraktu z wytwórnią. Ostatecznie stali się stałymi członkami grupy. Przed końcem 67 wydali album Psychedelic Rock Bee Gees First, który stał się międzynarodowy i dotarł do pierwszej dziesiątki w Wielkiej Brytanii i USA. W tym samym roku Massachusetts i Horizontal były ich pierwszymi numerami jeden w Wielkiej Brytanii. Pod koniec 1968 roku Bee Gees ponownie zdobyli szczyty list przebojów dzięki I've Got to Get a Message to You, który stał się również ich pierwszym przebojem w amerykańskim Top 10. Choć ich pierwsza trasa w Stanach Zjednoczonych miała być nieco mniej udana niż oczekiwano, grupa otrzymała prestiżowe nagrody i uznanie za swoje sprzedaże i sukces muzyczny. Do późnych lat 60. XX wieku Bee Gees nagrali album Odessa, który ukazał się w 1969 roku i zawierał single First of May oraz Melody Fair. Ten album był naznaczony rozpadem grupy, bowiem Robin opuścił zespół, twierdząc, że Robert Stigwood sprzyja Barry'emu. Vince Malani odszedł razem z Robinem, a Colin Patterson został później wycofany z zespołu, po czym nagrał kilka piosenek z Barrym i Maurice'em.
'Cause we're living in a world of
Ale ostatecznie został zwolniony w sierpniu 1969 roku. Bracia później przyznali, że nie byli wystarczająco dojrzali poradzić sobie z takim sukcesem w tak młodym wieku. Mając około 20 lat, otoczeni byli pieniędzmi, kobietami, narkotykami i alkoholem. Te czynniki połączone prowadziły do konfliktów ego i wewnętrznych kłótni. Mimo że nie wiedzieli, jak sobie radzić z tym sukcesem, nadal produkowali fascynującą muzykę. W swojej solowej karierze Robin Gibb nagrał album zatytułowany Robin's Reign, który przyniósł hit Saved by the Bell. W międzyczasie zespół wydał pierwszy album bez Robina zatytułowany Cucumber Castle, który okazał się komercyjnie niepowodzeniem dla zespołu. Na początku 1970 roku rodzeństwo wciąż było rozdzielone, ale stopniowo zaczęli się jednoczyć i porzucać indywidualne projekty. Po pojednaniu bracia wydali album Two Years On, który zawierał tylko trzy utwory skomponowane przez trzech Gibbsów, w tym słynną piosenkę Lonely Days, refleksję nad okresem, gdy byli osobno. W następnym roku, w 1971 roku, zajęli szczyt amerykańskich list przebojów hitem How Can You Mend a Broken Heart z albumu Trafalgar. 2 lata później Bee Gees zaprezentowali różnorodność stylów muzycznych na albumie To Whom It May Concern, ale sprzedaż kolejnych dwóch albumów spadła. Wtedy postanowili zmienić brzmienie, inspirowani muzyką disco, wydali Jive Talking w 1965 roku, które stało się hitem, wprowadza ich do pierwszej dwudziestki amerykańskich list przebojów. Album ten był pierwszym wydanym w 1975 roku i był debiutem niezapomnianego i wysokiego głosu Barry'ego, łącząc elementy R&B z ich brzmieniem disco. Bee Gees eksplodowały w Stanach Zjednoczonych dzięki wydaniu albumu Children of the World w 1976 roku. Ten album przyniósł numer jeden hit You Should Be Dancing, umacniając pozycję artysty. To wtedy Robert Stigwood zrozumiał, że ten styl muzyczny był niezaprzeczalnym trendem i wykorzystał okazję, gdy zorientował się, że Bee Gees są w niego idealni. Następnie zaprosił zespół do wzięcia udziału w ścieżce dźwiękowej filmu Saturday Night Fever. Nie mieli pojęcia, że to proste zaproszenie doprowadzi do światowego uznania. W następnym roku film znany w Brazylii jako Saturday Night Fever stał się kultowym dziełem lat 70. Album jako ścieżka dźwiękowa filmu pobił rekordy sprzedaży, stając się piątą najlepiej sprzedającą się płytą w historii muzyki, ze sprzedażą 37 milionów egzemplarzy według Billboardu.
Po wydaniu album utrzymywał się na szczycie list przebojów przez całą rok. Piosenki Staying Alive, More Than a Woman, How Deep Is Your Love i Night Fever zdobyły pierwsze miejsca w różnych krajach na całym świecie między 1977 a 1979 rokiem. Bee Gees zdominowali fale radiowe na całym świecie. Udział braci w ścieżce dźwiękowej do Saturday Night Fever przyniósł grupie 6 nagród Grammy, jedną w 1978 roku za How Deep Is Your Love jako najlepsze popowe wykonanie wokalne i 4 w 1969 roku za album roku, najlepsze popowe wykonanie wokalne, najlepsze ułożenie wokalne oraz producenta roku, a także nagrodę Grammy Hall of Fame w 2004 roku. Także w 1978 roku Bee Gees zostali zaproszeni przez Roberta do wzięcia udziału w filmie muzycznym Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Niestety film ten okazał się porażką, o której wolą nie rozmawiać. Niepowodzenie tego filmu zostało przyćmione, gdy Bee Gees zorganizowali ogromne wydarzenie dla UNICEF w Nowym Jorku. Na tym ogromnym koncercie bracia zażądali, aby każdy z uczestniczących artystów przekazał tantiemy z jednej z ich piosenek. Bracia wybrali przekazanie tantiem z piosenki Too Much Heaven, jednego z ich największych hitów.
Nobody gets too much heaven no more. It's much harder.
W tym okresie najmłodszy brat Bee Gees, Andy Gibb, zaczął zdobywać status celebryty, a wbrew powszechnemu przekonaniu, najmłodszy z Gibbów nigdy nie był członkiem Bee Gees, chociaż czasami śpiewał z swoimi starszymi braćmi. Andy odniósł duży sukces jako solowy artysta dzięki swojemu talentowi wokalnemu i pragnieniu zdobycia własnego imienia. Po osiągnięciu lokalnego sukcesu w Australii, Andy wyruszył do Stanów Zjednoczonych, aby umocnić swoją karierę muzyczną z pomocą Barry'ego Gibb. Andy wydał swój pierwszy album zatytułowany Flowing Rivers, który odniósł ogromny sukces. A dwa z jego utworów, I Just Want to Be Your Everything i Love is Thicker Than Water, dotarły na szczyty list przebojów. Mimo jego rosnącego sukcesu, Andy zaczynał zmagać się z uzależnieniem od narkotyków, przygotowując się do wydania swojego drugiego albumu. Jego problem z narkotykami zaczął wpływać zarówno na jego życie osobiste, jak i karierę. Był zaangażowany w różne przedstawienia teatralne i programy telewizyjne, ale często opuszczał próby i nie stawiał się na występ. Dodatkowo jego związek z aktorką Victorią Principal także zakończył się w wyniku jego uzależnienia. Dopiero w połowie lat 80. Andy postanowił zgłosić się do kliniki Betty Ford pomoc. Ale nawet po leczeniu był finansowo zrujnowany i już nigdy nie odzyskał sławy, jaką wcześniej się cieszył.
Only you can see me through.
10 marca 1988 roku Andy trafił do szpitala po tym, jak poczuł się źle, a niedługo później zmarł w wieku zaledwie 30 lat. Lekarze stwierdzili, że przyczyną śmierci była myocarditis, choroba serca spowodowana długotrwałym używaniem narkotyków. Po nagłej śmierci Andy'ego, Bee Gees dotarli do pierwszej dziesiątki w Stanach Zjednoczonych z utworem tytułowym ich albumu ESP. W następnym roku, w latach 90. wydali kilka kompilacji i album High Civilization, który zawierał bardziej elektroniczne brzmienie. W 1993 roku odnieśli sukces na brytyjskich listach przebojów z utworem Size Isn't Everything. W 1997 roku wrócili do pierwszej dwudziestki w Stanach Zjednoczonych z Still Waters. Później, tego samego roku, ich wyjątkowe wystąpienie w Las Vegas, zatytułowane Bee Gees One Night Only, zainaugurowało serię koncertów, które trwały do 1999 roku. W 2001 roku mieli sukces z This Is Where I Came In, a ich ostatni album trio to Bee Gees Live by Request w 2003 roku. W tym samym roku Maurice Gibb zmarł w wieku 53 lat na zawał serca. Miał długą historię alkoholizmu, która poważnie wpłynęła na jego zdrowie. Maurice przeszedł do szpitala na operację z powodu niedrożności jelit, ale podczas zabiegu przeszedł zawał serca. Pomimo tego, że lekarze i rodzina mieli nadzieję, że może się wykurczyć, Maurice zmarł wczesnym rankiem w sobotę 12 stycznia 2003 roku, 3 dni po operacji. Był z żoną Yvonne i ich dwojgiem dzieci, Adamem i Samanthą. Rodzina wydała później tego dnia oświadczenie, które brzmiało: Z wielkim smutkiem i żalem ogłaszamy śmierć Maurice Gibb w tym rano. Jego miłość, entuzjazm i radość życia wciąż są dla nas inspiracją. Będziemy go głęboko tęsknić. Maurice był znany jako najbardziej towarzyski brat z trzech braci Gibb. Jego bliźniak Robin kiedyś powiedział, że to Maurice był odpowiedzialny za utrzymanie zespołu przy życiu. W 2012 roku Robin Gibb, bliźniak Maurice'a, zmarł w wieku 62 lat po walce z rakiem wątroby i jelita grubego. Jego poważniejsze problemy zaczęły się w 2010 roku, gdy zaczął odczuwać bóle brzucha spowodowane niedrożnością jelit, podobnie jak to, co zdarzyło się jego bliźniakowi Maurice'owi. Chociaż początkowa operacja ratunkowa wydawała się udana, musiał być hospitalizowany jeszcze 3 razy w 2011 roku, zanim w końcu postawiono mu diagnozę raka. Po chemioterapii Robin uwierzył, że pokonał raka na początku 2012 roku.
W tym czasie pracował nad kompozycją klasyczną z synem Robinem Johnem Gibbem, utworem zatytułowanym Titanic Ms, aby uczcić 100. rocznicę zatonięcia RMS Titanic. Niestety Robin nie dotrwał do koncertu. W tym roku przeszedł ciężki kryzys i zapadł w śpiączkę. Robin udało się wydostać z tej śpiączki pod koniec kwietnia, ale zmarł kilka tygodni później, 20 maja 2012 roku. Matką Bee Gees była Barbara Gibb, utalentowana piosenkarka. Barbara Gibb i jej mąż Rio pełnili rolę menedżerów dla swoich dzieci w początkowych etapach ich kariery muzycznej, prowadząc ich do stania się jednym z największych zespołów popowych w historii. Niestety Barbara Gibb przeżyła więcej niż troje swoich dzieci. Kiedy Barbara zmarła w 2016 roku z przyczyn naturalnych, miała 95 lat. Dwoma jedynymi dziećmi, które żyły w tamtym czasie, byli najstarszy Barry Gibb oraz jego córka Lesia. W wywiadzie w 2016 roku Barry mówił o tym, jak trudno było jego matce pochować troje swoich dzieci. Wyjaśnił, jak się czuła, gdy Maurice nagle zmarł w ciągu zaledwie 2 dni, Robin przeszedł długą i okrutną walkę z rakiem, a Andy zmarł z powodu powikłań związanych z uzależnieniem od narkotyków. Barry Gibb jest obecnie ostatnim żyjącym członkiem zespołu Bee Gees. Tęskni za swoimi braćmi, ale kontynuuje utrzymywanie ich dziedzictwa przy życiu przez muzykę. Choć trudno mu występować bez swoich braci, Barry wydał swój pierwszy solowy album od 30 lat, zatytułowany In the Now w 2016 roku, ale nadal występuje i serwuje swoją muzykę. Współpracował także z niektórymi artystami, aby pomóc przekształcić stare hity Bee Gees w muzykę country. Barry Gibb utrzymuje dziedzictwo Bee Gees przy życiu i zapewnia, że zawsze będą miały miejsce w historii muzyki. Pasja, kreatywność i zapał tych trzech braci miały wpływ na świat muzyki, przekraczając bariery i zdobywając pokolenia na całym świecie. Świętujmy imponujące dziedzictwo Bee Gees, ciesząc się ich piosenkami i pozwalając ich historiom nadal łączyć nas, przynosić radość. Niech urzekający rytm braci Gibb wciąż porusza nasze dusze i inspiruje nasze serca. Powiedzcie mi w komentarzach, która z ich piosenek miała na was największy wpływ i dlaczego. Powiedzcie mi w komentarzach, która z ich piosenek miała na was największy wpływ i dlaczego. Zapraszam także do pozostawienia polubienia i subskrypcji kanału, aby zmotywować nas do dalszego tworzenia więcej takich filmów. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w
Nobody gets too much heaven no more. It's much harder.